Witajcie, dzisiaj chciałbym, witajcie, dzisiaj chciałbym wam przedstawić tekst z listów do nieba z jedenastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku z okazji Dnia Chorego. Spodobał mi się ten tekst, więc go znowu zinterpretuję, jak tylko będę umiał najładniej. Troszeczkę o cierpieniu będzie, ale myślę, że piękny tekst i można go przeczytać. Nie mów mi, gdzie zaczyna się choroba. Po prostu bądź cichym aniołem. Nie mów mi, gdzie zaczyna się ból. Naucz wyrażać miłość milczeniem. A potem, jeśli trzeba, odejdź i zapomnij. Ale pamiętaj, że kiedyś byłam. Wiersz pisany na, świado- na Światowy Dzień Chorego. Myślę, że jest piękny. I to w tym jest piękne, że jest dla wierzącego i niewierzącego. Pozdrawiam serdecznie. Łukasz Cieślak. Listy do nieba i stacja mikrofonia kropka p l.